Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie. Zapraszam dzisiaj na test nowości. Sporo rzeczy nowych mi się uzbierało i chciałam je z Wami dzisiaj przetestować. Tak naprawdę dwie rzeczy chyba będą e, z moich zasobów kosmetycznych, a resztę sobie przetestujemy. Część z nich Wy pomogliście mi wybrać, bo zapytałam Was na Instagramie, co wolicie zobaczyć w pierwszej kolejności. No, ale żeby już nie przedłużać, to zapraszam Was na makijaż. Zaczynamy. I pierwszy produkt, który mam dzisiaj do testów i który nałożę sobie na pół twarzy, to jest Eveline Cosmetics Unicorn Magic Drops. To już chyba kiedyś było grane, nie? Te kropelki z jednorożca. <laughs> Wydaje mi się, że Wibo miało coś takiego, ale mogę się mylić. Makeup Primer and Beauty Serum. Long Lasting Makeup Intense Skincare. Dlaczego to jest wszystko po angielsku? Jest po polsku. Baza pod makijaż, serum pielęgnujące. I nałożę je sobie dzisiaj na pół twarzy, bo będę też testować nowy podkład, także tylko tak będziemy w stanie sprawdzić, jak to działa. Trochę słychać, że mówię przez nos, trochę jestem przeziębiona, czuję się całkiem spoko, jestem w stanie nagrywać, ale nie będę mogła opisywać zapachów produktów, bo ja nic nie czuję. Szkoda, może kiedyś dogram na Instagramie. Jest różowe w kropelkach. No wygląda trochę jak łzy jednorożca. Chociaż w sumie nie wiem, jak wyglądają łzy jednorożca. <laughs> Jak mam być szczera. Dobra, zobaczmy. To jest w ogóle produkt, który można stosować rano i wieczorem, faktycznie jako serum pielęgnacyjne. I jego głównym zadaniem jest po prostu przedłużenie e, makijażu i nadanie naszej skórze aktywna pielęgnacja cery. O. Ja tu żadnej różnicy między jedną a drugą stroną nie widzę, no ale zobaczymy, niby nie ma teraz być, tak? To ma być długofalowo działać, plus do tego no przedłużać nasz podkład. Także okaże się wieczorem. Następnie do testów mam podkład i ostatni podkład od tej marki okazał się hitem dla bardzo wielu osób i dla mnie również, a to jest marka Catrice, która wypuściła True Skin Hydrating Foundation, czyli tym razem jest to podkład nawilżający. No i zobaczymy, jak się sprawdzi ten Liquid, Liquid H D? H D Liquid? H D Liquid Coverage. Dla mnie jest super, wiem, że wielu z Was się sprawdza, ale to jest takie albo się go kocha, albo się go nienawidzi. No zobaczymy, co będzie z tym. Kilka opinii słyszałam od Was i były dobre. Ja mam kolor zero dziesięć Cool Cashmere, mam nadzieję, że będzie dobry. Tylko taki jeden dostałam. No ale zobaczymy. Wygląda na dość ciemny. Ten mam zero zero dwa. To jest różnica w tych numerkach. No ale może jakoś się uda. Nie, myślę, że kolor jest w porządku. O ile jakoś bardzo nie ściemnieje, to myślę, że będzie akceptowalny. Ja lubię podkłady, które mają w nazwie coś z nawilżeniem, ponieważ one zazwyczaj są lekkie, nie robią efektu maski, a coraz więcej z nich coraz lepiej kryje. Zobaczcie, ta twarz faktycznie jest wyrównana, ujednolicona, nic nie jest podkreślone, nic się nie wybija, nie jest ciężko, nie ma maski, także dla mnie, tak na pierwsze wrażenie, to wygląda całkiem ciekawie i może być obiecujący. Trochę mi przypomina... Uch, co to za muszka. Trochę mi przypomina ten Liquid Control z Eveline, ale chyba krycie jest troszeczkę większe i lepsze. Ale tak jak mówię, bardzo lekki, a wszystko ładnie ujednolicił. Nie będę mówić, że mnie zachwycił, bo to chyba dość wcześnie na takie miłosne wyznania, ale bardzo mi się podoba. Lekko tak zastygł na twarzy, ale także się nie rusza i nie powinien się ruszać przez cały dzień i mam nadzieję, że tak będzie, ale właśnie nie jest kompletnie wyczuwalny. Także naprawdę super opcja. On jest z kwasem hialuronowym, no i właśnie ma być długotrwały, a to się okaże pod koniec dnia. To teraz korektor i tutaj wybór kolorystyczny już mam zdecydowanie większy, ponieważ dostałam chyba wszystkie kolory. I to jest korektor Run for Cover. I zawsze jak czytam tę nazwę, to mi się kojarzy taka jedna piosenka, nie wiem, czy też wam się kojarzy. Jeżeli znacie Missy Elliott, to na pewno nie powiem, jakie później słowo. Dobra, yy, taka dygresja. Yy, ja już testowałam podkład i testowałam go też z Wami na Instagramie i byłam nim oczarowana. Genialne krycie, genialna trwałość, naprawdę super się sprawdził, więc mam nadzieję, że z korektorem będzie podobnie. Ja zdecyduję się chyba na kolor zero dwadzieścia Ivory, jest jeszcze dziesięć Vanilla, ale jako że ten podkład nie jest taki ultra jasny, to myślę, że ta mm, dziesiątka, dwudziestka będzie w porządku. Full Cover Concealer. I jeżeli korektor okaże się tak fajny jak yy, podkład, to będzie dobrze, ale strasznie jasny. Myślę, że pójdę w te trzydzieści beige. O tak zróbmy, bo nie chcę mieć takich białych placków pod oczami. Ładnie przykrył te okolice pod oczami. Ja z racji, że jestem przeziębiona, to jednak mam co ukrywać. Ale też nie widzę jakiegoś spektakularnego efektu. Jakoś nie jest tak, że wow. Po prostu w porządku. No ale zobaczymy, co się będzie działo dalej. E, przygotowałam sobie też puder, to Wy akurat y, pomogliście mi wybrać, w sumie tak jak podkład. E, puder, nowy puder, który już ma świetne opinie, zbiera. Jawa od Bourjois, takie stylizowane na stare opakowanie. I to jest puder rozświetlający. Nie wiem, czy się go stosuje pod oczy, czy, ty, czy na całą twarz, nie mam pojęcia. Ale to chyba zależy od tego, kto jaki efekt lubi i jakiego, i czego oczekuje, tak? Bo niektórzy nie mogą pudrów rozświetlających na całą twarz. Czy on ma jakiś kolor? A, bo to jest w ogóle jakaś edycja limitowana na sto pięćdziesiątą rocznicę Bourjois. Dlatego takie, uj, ale mi wyleciało. Huh, jak na TikToku normalnie.
E, dlatego takie pudełko pewnie stylizowane na stare. Dobra, ja zacznę od... Ojej! Faktycznie on jest mocno rozświetlający. Zacznę od okolicy... Mm. Nie czułam zapachów, poczułam. Pachnie identycznie jak róże z Bourjois, także albo się to lubi, albo się tego nie lubi. I jest mocno rozświetlający, ale to mocno. Tak mocno, mocno i mam nadzieję, że możecie to zobaczyć. On normalnie ma drobinki. Czy ten efekt jest spoko? Chyba za dużo sobie yy, nawaliłam pod oko. Myślę, że w środkowej partii twarzy fajnie się sprawdzi. Dlatego ja sięgnę po jakiś tam standardowy swój puder yy, i właśnie środkową część twarzy przypudruję sobie tym. No można ten efekt pokochać, można go znienawidzić, mam wrażenie. No powiem Wam, że mam takie dość mocno mieszane uczucia, bo o ile lubię właśnie takie pudry rozświetlające, to nie wiem, czy tu nie jest za dużo, że się po prostu świeci. Ale ale dla każdego co innego. Dobra, to teraz przejdziemy sobie do oka. I co będzie? Co będzie? Mój pierwszy raz z Drama Mama, czyli nową paletą od GlamShopu, stworzoną, w zasadzie stworzoną przez A D, którą na pewno wszyscy doskonale znacie. I Drama Mama prezentuje się w ten sposób, czyli szaleństwo kolorystyczne, ale z taką nutą zachowawczości. No i ja pewnie właśnie taką nutę zachowawczości sobie na górze wykorzystam, a na dole przyszaleję z jakimś kolorkiem. No to lecimy. Jako pierwszy oczywiście matowy, cielisty cień. Cieszę się bardzo, że jest w tej palecie. O, ho, ho, jaka pigmentacja. Mega. Do wykonturowania powieki użyję cienia Mama. Mama i Drama i Gabriela. No jak żeby mogło być inaczej. I Beauta. Obowiązkowo, nie? No ładnie to się wszystko blenduje, praktycznie samo. Podoba mi się to. Wiecie, ja nie jestem królową blendowania. O, nie jestem nawet paziem blendowania. <laughs> Więc jak mi się coś tak fajnie samo blenduje, to mi pasuje. O, jeszcze mi się rymuje, w tym jestem lepsza. Dobra, co tu dalej? Może tutaj beauty trochę? Beauty? Beauty. Nie beauty, a beauty. Nie wiem, czy tu jeszcze coś przyciemnić, tym riff, czy nie? I nałożyć Gabrieli, bo tak mnie kusi ta Gabriela właśnie, jeżeli chodzi o błysk. I teraz szukam bazy, o, glittera, glittera primera <laughs> z N Y X-a szukam, żeby nałożyć sobie coś błyszczącego właśnie. No i tak jak mówię, kusi mnie właśnie ta Gabriela. Także spróbujmy i może jeszcze coś takiego na środek mocniejszego, zaraz zobaczymy. Ale ładny, bo nie jest to, to nie jest turbot, to jest taki właśnie błyszczący perłowy cień yy, i bardzo ładnie się prezentuje. Bardzo ładnie błyszczy.
Ale jednocześnie jest taki dziewczęcy i, i delikatny. Pewnie stąd jego nazwa. Chciałam jeszcze jakiś taki mocniejszy błysk, coś dodać sobie właśnie takiego bardziej turbotowego, ale chyba tak mi się ta Gabriela podoba, że, że na niej dzisiaj e, poprzystanę. Ja wiem, że tutaj w tej palecie można bardzo przyszaleć, ale ja dzisiaj tak zachowawczo na pierwszy raz, ale na pewno obiecuję, że gdzieś tam na Instagramie jeszcze sobie przyszaleję i Wam pokażę. Ale mimo wszystko na dolną powiekę spróbowałabym trochę przyszaleć, trochę tak, trochę, z tym y, zamętem, czyli takim mocnym, idealnie czerwonym cieniem. On w zasadzie nie jest taki e, idealnie czerwony, a jest taki bardziej wpadający trochę w malinę. Bardzo mi się podoba, super intensywny. Bardzo interesującym cieniem w tej palecie jest też cień prestiżowy. Muszę go tak dotknąć, bo wydaje mi się, że taki... <gasps> Jezus, jakie to jest ładne. Chcę to jednak. Chcę to w wewnętrzny kącik, ale też wydaje mi się, że tak trochę, tak trochę tutaj. To by mi pasowało. Piękny. No pięknie się mieni tym prestiżowym. Jak na mój gust bardzo przyjemna paleta, naprawdę. I cieszy mnie to, że jeszcze w wiele cieni w ogóle nie włożyłam pędzla, więc jest tu potencjał, jest jeszcze bardzo dużo możliwości, także Ada serdecznie gratuluję. Ja jak na pierwszy raz jestem zadowolona. Ja już sobie teraz wykonturuję szybko twarz, nie musicie tego widzieć, ponieważ to już są stare produkty, tu nie ma nic do testów. Max Factor uwielbiany, Sensique uwielbiany i róż Terracotta z Golden Rose uwielbiana. Wybraliście też, że chcecie, żebym przetestowała stworzony przez Adę rozświetlacz w kolorze petarda. Ja już testowałam jeden, więc mniej więcej wiem, czego się spodziewać. Testowałam ten chyba dla bardzo jasnej karnacji, brzask, i bardzo mi się podobał ten błysk. <clears throat> No a teraz niech będzie ta petarda i spodziewam się petardy, moi drodzy. Zobaczmy, czy faktycznie tak będzie. Bardzo mi się w tych rozświetlaczach podoba to, że one dają taki mokry efekt. Ja uwielbiam to w rozświetlaczach, dlatego mój ulubiony to jest właśnie ten Princess Dreams My Secret, bo on też właśnie daje takie, taką mokrą taflę. Zobaczcie, no ja lubię coś takiego. No po Adzie właśnie tego się spodziewałam, ale one są też takie, że e, trzeba ich trochę nałożyć, czyli nie łatwo sobie zrobić krzywdę. Ale jak ktoś chce, to może się świecić. O, zobaczcie, jak szalony. I chyba ten podoba mi się bardziej niż tamten. Tamten daje delikatniejszy efekt, a tu jest <laughs> petarda. To spodziewałam się petardy. Mam. Super, super, naprawdę. Już się tutaj zbliżamy do końca, ale dalej wyglądam dziwnie bez brwi. Najgorzej. Powinnam je zrobić zaraz po podkładzie. Eveline, chciałyście, żebym przetestowała Micro Precise Brow Pencil, czyli takie nowe kredki precyzyjne od Eveline. I ja mam w trzech kolorach i co tutaj wybrać? Mam tu kolor taupe i po niego sięgnę i kredki są i coś mi już z jednej wypadło. Jeszcze nie otworzyłam, a już mi kawałek Cała mi wypadła. Nie, cała nie, ale tak pół. Poszukam jej. No dobra, nie pół, taki kawałek mi wypadł. No ale wiecie, to jest malowania, malowania. Kredki powinny być wodoodporne i precyzyjne. Cienkie są, zobaczmy. Wydaje mi się, że dostałam od Eveline wszystkie kolory, a wydaje mi się, że ten taupe jest trochę chłodny. Mógłby być troszeczkę cieplejszy. Nie żeby bardzo ciepły, ale tak dla blondynki, no delikatnie. Ale bardzo e, spoko się nimi maluje. No coś z tym kolorem jest nie tak. Pomadę z Eveline mam w kolorze blond i bardzo mi odpowiada, a tutaj nie ma takiego koloru. Kredka bardzo w porządku, ale utrzymuje moje zdanie kolorystyczne. Nie obraziłabym się, gdyby była troszeczkę cieplejsza dla blondynek. Dobra, to teraz jeszcze coś, czego bardzo mi brakuje, to maskara. E, I początkowo chciałam też sobie przetestować rzęsy sztuczne z Eveline, S Essence Eveline, bo dawno nie nosiłam sztucznych rzęs, ale postanowiłam, że przetestuję maskarę. No to skoro testuję maskarę, to niech ten test nie będzie zaburzony rzęsami. I to jest Virtuosa Mascara, nowe produkty, nowa marka od Julki Wieniawy. Lady in Black się nazywa. W takim pięknym różowym opakowaniu. Juice, Juice nazywa się mm, marka. Myślę, że to dość trudna nazwa, nie sądzicie? Jakoś esens. Nie, nie mówię, że brzydka czy coś, tylko trudna. Dobra, ale nieważne, <laughs> czy trudna, czy nie, że ja nie umiem. Maskara wygląda w ten sposób. Taka mocno profilowana. I silikonowa szczoteczka. I zobaczmy. Na pewno nie ma tutaj sklejenia rzęs, przynajmniej przy pierwszej warstwie. I ładnie są podkręcone. Ale jeszcze efektu wow brak. Chyba spodziewałam się odrobinę większego wydłużenia, ale w zasadzie to nie jest źle. Myślę, że maskara jest zauważalna, rzęsy nie są sklejone i są, tak jak mówię, ładnie podkręcone. Jest trochę taki Julka Wieniawa style, mam wrażenie. Dla mnie jest po prostu poprawna, będę ją jeszcze na pewno testowała. Słuchajcie, no już ostatni produkt, a ja dzisiaj nie trafiłam na żadnego bubla, jestem taka szczęśliwa. Wybrałyście, żebym właśnie nie testowała tych produktów do ust, tylko te produkty do ust Was zaciekawiły. Eveline Cosmetics Tattoo Lip Tint i to jest w zasadzie ostatni produkt na dziś do testów, czyli coś, co ma nam się wgryzać w usta i na długo tam zostawiać, zostawiać, zostawiać ślad po sobie. Nie sądzę, żeby to był zbyt dobry pomysł na dzisiaj, ponieważ mam trochę spierzchnięte te usta, trochę suchych skórek. Może sobie peeling jeszcze zrobię. O. No dobrze, jest już lepiej. Zobaczmy, co nam z tego wyjdzie. Wziąłem jakiś taki w miarę neutralny kolor. Wszystkie są takie mocno e, intensywne. Nie ma żadnego takiego nudziaka, po którego bym normalnie sięgnęła. Jest zero cztery Delicate Rosy, nawet z nazwy jest taki chyba Najdelikatniejszy. No i tak się prezentuje, wpija się w usta jak najbardziej, jak to tint. I tyle. I zobaczymy, jak się będzie nosiło i ile to w ogóle przetrwa. No i tak się prezentuje mój dzisiejszy makijaż. Uważam, że te brwi są za mocne, zdecydowanie, i za mało ciepłe, tak jak mówiłam. Ale generalnie, no to tak jak też już wspominałam, nie trafiłam na żadnego bubla. A co będzie się działo dalej, to zobaczymy wieczorem, także widzimy się za kilka godzin. Ok, makijaż mam na sobie jakieś dziesięć godzin, więc myślę, że to jest już czas na podsumowania. Najłatwiej jest mi podsumować pomadkę, dlatego że ona wytrzymała zdecydowanie za krótko. Jak na to, że jest nazwana tatuażem, wgryza się w usta, jest takim tintem, to więcej od niej e, oczekiwałam i żądałam. Już mam zupełnie inną pomadkę. No niestety i nie urzekła też mnie jakoś zbytnio ani swoją formułą, ani kolorami, ani trwałością. Dla mnie taki przeciętniak. Jeśli chodzi o kredkę, to dodam tylko do tego, co wcześniej mówiłam, że jest jak najbardziej trwała i nic tu się przez cały dzień nie ruszyło. Kolorystycznie też nie do końca, nie do końca, no ale generalnie jest ok. Łatwo jest mi też określić cienie i rozświetlacz, ponieważ ja tutaj nie mam zarzutów. Cienie utrzymują się świetnie, nawet jak na to, że zapomniałam bazy. Oczywiście bazę sobie tam z podkładu zrobiłam. Drama Mama, myślę, że będę jeszcze po nią sięgać w najbliższym czasie bardzo często i można tutaj sporo wykombinować i bardzo fajnie się te cienie blendują. Praktycznie blendują się same, także super. Rozświetlacz, no jest błysk na maksa. Nie każdemu taki mocny efekt aż i taki mokry przypadnie do gustu, bo sama się łapałam na tym w lustrze, że mówię ojejku, patrzyłam w lustro, mówię ojejku, to jest dużo. Czy za dużo? To już e, wy sami musicie ocenić. Jest to dużo, ale jak ktoś lubi dużo, myślę, że będzie usatysfakcjonowany. Puder? Uuu, cały czas mi się sypie. Myślę, że ten puder to też może być za dużo dla niektórych. Ja ostrzegam od razu, że on po prostu jest Y, mocno satynowy, mocno błyszczący. Nie jest to taki typowy puder rozświetlający, mam wrażenie, tylko taki trochę podkręcony. Mi się ten efekt akurat, tak jak mówię, w środkowej partii twarzy i pod okiem podobał, ale na pierwszy rzut oka, że tak powiem znowu, trochę mnie przeraził. Mimo wszystko ta twarz mi się jakoś mocno tutaj w tej środkowej partii nie wyświeca. I myślę, że jak lubicie taki efekt, to będziecie bardzo usatysfakcjonowane, ale ostrzegam, jaki efekt się otrzymuje. Maskara jest też naprawdę bardzo trwała, nic się tutaj nie stało, nie odbiło, nie osypało, a moje zdanie podtrzymuje to wcześniejsze. Jeżeli chodzi o podkład i korektor, to teraz najtrudniejsze rzeczy i baza, bo wiecie, to twarz to zawsze największe wymagania. Przede wszystkim nie widzę jakiejś spektakularnej różnicy między jedną a drugą częścią twarzy. Yy, śmiem twierdzić, że ta baza nie przedłużyła jakoś bardzo trwałości makijażu, albo po prostu ten makijaż był wystarczająco trwały i ta baza nie była do tego potrzebna. Yy, no, jak tutaj przeczytaliśmy, jest to też serum pielęgnujące, więc może jako takie coś się sprawdzi. Jeżeli to używałyście, Jeżeli czegokolwiek używałyście, to dajcie znać. Korektor odrobinkę mi się tak pozbierał w okolicy pod oczami, pomarszczył, nie jest tu takie jednolite, idealne, więc tutaj mogłabym się przyczepić, ale też nie jest to tak jak na początku. Poprawny, ale nie, nie było żadnego efektu wow. Natomiast jeśli chodzi o podkład, to ja myślę, że on na tylogodzinny test spisał się świetnie. Co prawda widzę, że nie mam go niestety na nosie i nie mam go na brodzie, ale ja to zawsze będę powtarzać, że często przy zabawach z dzieckiem ten podkład mi po prostu gdzieś tutaj z nosa czy z brody znika, więc to trzeba wziąć na uwadze, bo jak się nie dotyka twarzy absolutnie i nikt inny nie dotyka, to ten podkład będzie miał przedłużoną trwałość, ale jestem bardzo zadowolona. Przede wszystkim dlatego, że go nie widać, to znaczy, że nie zrobił efektu maski, a wszystko ładnie ujednolicił, przykrył i, no i mimo wszystko po tylu godzinach widać, że mam podkład na twarzy, wszystko się trzyma. Wydaje mi się, tak w trakcie dnia, jak spoglądałam w lustro, miałam wrażenie, że ten kolor mógłby być może troszeczkę jaśniejszy, także tutaj z tym wyborem kolorystycznym trzeba sobie już poradzić, ale jak dla mnie spoko. Będę oczywiście jeszcze dalej go testować, no bo to wszystko jest pierwsze wrażenie, ale mam nadzieję, że mój film był pomocny i coś Wam się tutaj spodobało. Koniecznie dajcie mi znać, czy czegoś już używałyście i czy któreś moje opinie pokrywają się z Waszymi. Jestem bardzo ciekawa, a ja póki co żegnam się z Wami, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.